Dzień dobry, ogrodnicy. Ten, kto lubi dalie i chciałby mieć ich w ogrodzie jak najwięcej, oczywiście może kupić gotowe karpy dalii, ale ma też możliwość wysiewania dalii z nasion, co ja będę w tym roku robić tak samo jak w poprzednim roku. Wysieję w tym roku dalię kaktusową, mieszankę kolorów, i dalię pomponową, też mieszankę, która podoba mi się szalenie. Tą dalię już miałam, wiem jak wygląda, tej jeszcze nie miałam i z niecierpliwością będę czekała na pojawienie się w sezonie pierwszych kwiatów. Jeżeli chodzi o wysiew dalii, zawsze przeprowadzamy to do takiego najlepiej ziem, do takiego podłoża do pikowania i siewu albo do ziemi uniwersalnej. Ewentualnie możecie się pokusić na przykład o wysiewanie dalii do podłoża kwiatowego, ale na takim początkowym etapie, kiedy te rośliny dopiero będą kiełkowały, to takie podłoże do kwiatów może trochę stwarzać dla nich zagrożenie, dlatego że ono jest wzbogacone dosyć dużą dawką nawozów i istnieje takie ryzyko, że nam te młode siewki po prostu spali. A takie podłoże do siewu i pikowania specjalne ma po prostu mniej tych dodatków nawozowych i jest wtedy bezpieczniejsze. Uzupełniam sobie pojemniki tym podłożem wymieszanym z niewielką ilością perlitu. Ja po prostu takie podłoże mam, dlatego że je sobie tak wcześniej przygotowałam do innych wysiewów, ale Wy oczywiście nie musicie dodawać żadnego perlitu. Nasiona dalii są naprawdę duże, no bo to jest duża roślina i one sobie spokojnie poradzą z kiełkowaniem w podłożu, które nawet nie będzie rozluźnione. Moje podłoże jest suche, więc trochę wolno chłonie tą wodę, ale za chwilę się to powinno stać. Doniczki sobie oznaczyłam po prostu kartką z naklejką z taśmy klejącej, żeby wiedzieć, co tutaj mam wysiane. Jeżeli chodzi o termin wysiewu, to dalie możemy wysiewać, tak jak podają producenci, już od lutego. Zarówno dotyczy to tej dalii kaktusowej, jak i dalii pomponowej. I jeżeli wysiejecie tak stosunkowo wcześnie, jak ja, to jest większa szansa na to, że te rośliny urosną Wam szybciej, no i urosną Wam też w sezonie większe i szybciej zakwitną. Nasiona rozmieściłam. Widzicie, jakie są duże? Naprawdę tutaj nie powinno być żadnego problemu z siewem. Przysypuję sobie. Przyspieszając ten termin siewu, możemy też dochować się dalii, które przechowamy sobie później w postaci karp przez zimę. Oczywiście dalie możecie wysiewać też w marcu, kwietniu, a nawet w maju prosto do gruntu i nie stanowi to żadnego problemu i te dalie również powinny urosnąć i zakwitnąć, chociaż pod koniec sezonu, ale zakwitną. Tylko że wtedy one mogą nie zdążyć do tego momentu, kiedy ich karpy będą wystarczająco duże, żeby przechować się przez zimę. Tak wyglądają nasiona dalii. No naprawdę są duże i nie ma problemu z sianiem. Wysiew wcześniejszy umożliwi tej roślinie przeprowadzanie tego procesu wzrostu zdecydowanie dłużej, a tym samym zwiększenie tej szansy na to, że te bulwy, te kłącza urosną na tyle duże, że będzie je można z powodzeniem przezimować. Tak więc w zależności od tego, jakie Wy macie cele, siejcie albo tak wcześnie, na przykład w lutym, z zamiarem późniejszego wykopania tych karp do przezimowania, albo na przykład w kwietniu lub nawet w maju, z takim założeniem, że będziecie te rośliny, te dalie traktować jako kwiaty jednoroczne i po prostu po pierwszych przymrozkach, kiedy kwiaty zostaną ścięte przez ten przymrozek, wykopiecie bądź zetniecie przy ziemi dalie, wyrzucicie je na kompost, a w następnym roku całą procedurę wysiewu powtórzycie jeszcze raz. Ja, dlatego że chciałabym mieć więcej karp i móc je zimować w następnym roku, wysiewam wcześniej, czyli w drugim tygodniu lutego. I teraz tak, jeżeli chodzi o sposób uprawy takich młodych siewek po wykiełkowaniu nasion. Słuchajcie, dalia ma bardzo duże wymagania, jeżeli chodzi o ilość słońca. I my musimy takie pojemniki z wysianymi daliami, które już wykiełkowały, ustawić w maksymalnie słonecznym miejscu, jak to tylko możliwe. To najlepiej powinno być okno południowe bądź południowo-zachodnie. Rośliny mogą się wyciągać do światła, będą miały wtedy takie długie łodyżki, a te odległości między poszczególnymi liśćmi, czyli tak zwane międzywęźla, będą bardzo długie. Żeby sobie z taką rośliną, która się wyciąga, poradzić, z taką dalią, możemy zdecydować się na jej uszczyknięcie. Załóżmy, że ta łyżka to jest <laughs> mała sadzonka dalii i powiedzmy, że tutaj w tym miejscu wyrastały liścienie. Tutaj. A już tutaj wyrosły nam liście właściwe i tu znowu idzie roślina, rośnie dalej, wyrastają kolejne. To nad tymi pierwszymi liściami właściwymi możemy ją po prostu uciąć, uszczyknąć paznokciem bądź małymi nożyczkami, skrócić po prostu wszystko to, co urosło powyżej pierwszej pary liści właściwych. I w tym miejscu właśnie z bocznych tych rozgałęzień dalia zacznie wypuszczać dwa osobne pędy i się rozkrzewi. I to jest tak. Przede wszystkim ten sposób pozwoli obniżyć dalię w tym krytycznym początkowym momencie, kiedy one nam się wyciągają z tego niedostatku światła.
Zahamuje trochę ten wzrost i sprawi, że rośliny nie będą zbyt wyciągnięte, nie będą się później łamać podczas ewentualnego hartowania. A druga sprawa jest taka, że będą nam rosły gęściej, będą miały więcej pędów. Oczywiście dalia w sezonie sama się krzewi, sama wytwarza więcej pędów, ale jeżeli chcemy od samego początku sprawić, żeby ona już na dole, u samej podstawy przy gruncie była taka w miarę szeroka, no i jednocześnie zahamować ten zbyt szybki wzrost, to właśnie polecam ją uszczykiwać. Dalie będziemy pikować, jak będą miały już pierwszą parę liści właściwych. Czyli kiedy tutaj pojawi się roślinka, na początku z liścieniami, no to nie robimy jeszcze nic, czekamy na te pierwsze liście właściwe. Wtedy ta siewka będzie wystarczająco duża, żeby sobie poradzić z tym przyjęciem się do tej nowej gleby, do nowego miejsca. Dalie będę później pikowała pojedynczo. Możecie pikować na przykład do takich multipalet. Ta jest tylko przykładowa, dlatego że uważam, że jest to w porównaniu tutaj z moją ręką. Komórki są zbyt małe, jeżeli chodzi o dalię. W przypadku dalii od samego początku zależy nam na tym, żeby rośliny budowały ten system korzeniowy w postaci tych karp. Więc rośliny powinny rosnąć w możliwie dużych, głębokich, a przede wszystkim szerokich doniczkach, bo ten system idzie na początku tak szerokawo, a dopiero później w dół. Zaobserwujecie to w momencie, kiedy wykopiecie na jesień dalie. One będą po prostu się rozkładały dość szeroko, a w dół no to będzie ciężko stwierdzić, w zależności od odmiany, to jakieś 20, 30, może do 40 centymetrów będzie miała długości, tak od gruntu ta karpa w głąb. Budowanie tej masy korzeniowej, czyli tych karp, będzie wymagało oczywiście dostępu wody. Tylko że dalia magazynuje wodę w swoich tych karpach, to są takie ziemniaczki podłużne i nie możemy jej przelewać. Ona musi mieć ciągle dostęp do wody i lepiej ją podlać raz na jakiś czas i obficie, niż podlewać ją systematycznie, na przykład ciągle, bo jeżeli te karpy się przesycą tą wodą na etapie rozsady, w tych złych warunkach oświetleniowych, to istnieje ryzyko, że zaczną nam gnić. Tym bardziej, że to jeszcze nie będą takie prawdziwe karpy, tylko na razie takie cienkie korzenie, które w przyszłości staną się tą grubszą, rozbudowaną karpą chłonącą wodę. Dalie będziemy trzymali w formie rozsady w miejscu ciepłym aż do drugiej połowy maja, kiedy minie ryzyko pierwszych przymrozków. Pikować możecie nawet 2 czy 3 razy. Dalia pikowania się nie boi. Przy każdym pikowaniu oczywiście zwiększamy doniczkę. I możemy wtedy też uniknąć potrzeby nawożenia, tym bardziej jeżeli nie wiemy, jak to robić i boimy się spalić rośliny nawozem. Wtedy zawsze lepiej dodatkowo jeszcze raz roślinę przepikować do nowego podłoża, dać więcej ziemi, już takiej może nawet bardziej zasobnej, może już ziemi uniwersalnej, a nawet jak się nie boimy, to już ziemi do kwiatów na przykład podczas tego ostatniego pikowania, i wysadzimy dopiero w drugiej połowie maja, kiedy na pewno będziemy już mieli taką <laughs> świadomość, że przymrozki w naszym regionie nie powinny się pojawić. A później no to już w zależności od odmiany, od tego jakie dalia ma warunki, będzie nam kwitła, no tak jak producenci tutaj pokazują, o tutaj nie pokazuję, <laughs> że od 7, tak, od lipca do 10, ale powiem Wam, że jeśli przymrozki pojawiłyby się później, na przykład dopiero w listopadzie, to one by kwitły oczywiście nawet i do listopada, chociaż w polskich warunkach raczej te pierwsze przymrozki pojawią się w październiku, więc do października będziemy się cieszyli pięknymi kwiatami, a po pierwszych przymrozkach nasze karpy uzyskane z roślin wysianych z nasion wykopiemy, przechowamy w chłodnej piwnicy, w innym chłodnym miejscu i później wsadzimy w następnym roku do gruntu znowu i wtedy doczekamy się jeszcze większych roślin, jeszcze obficiej kwitnących. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do uprawy dalii, szczególnie do wysiewu dalii z nasion, bo jest to naprawdę opłacalne. Jedna karpa dalii, która nie jest wcale za duża, kosztuje przynajmniej kilka złotych. Takie lepsze odmiany kosztują kilkanaście. A też oczywiście nie kupujemy zwykle jednej czy dwóch, tylko kupujemy kilka, kilkanaście, zdarza się, że nawet kilkadziesiąt. Dzięki wysiewowi z nasion, z paczek, które każda kosztuje około 2-3 złotych, możemy mieć przynajmniej kilkadziesiąt roślin z jednej paczki kwiatów, a później dzielić te karpy, wymieniać się z innymi osobami, przechowywać zimą, wysadzać i powiększać swoją kolekcję pięknych kwiatów. Dajcie znać, czy macie w swoich ogrodach dalie i czy wysiewacie je z nasion, czy kupujecie gotowe bulwy, gotowe takie kłącza. A jeżeli gotowe, to napiszcie, które odmiany dalii najbardziej lubicie. Szukam takich naprawdę ogromnych dalii z ogromnymi kwiatami i Wasze sugestie na pewno przydadzą mi się i na pewno też będą pomocne dla innych osób. Trzymajcie się, do usłyszenia.